Dzień dobry! To jest mój nowy vlog. Nie widzieliśmy się pewnie kilka dni i dzisiaj postanowiłam troszkę dla Was powlogować, gdyż tak, teraz jestem w pracy, natomiast później jedziemy wybierać łazienkę, taką do, do łazienki gościnnej. Może uda nam się też dzisiaj znaleźć wykładzinę do garderoby. Dostałam dzisiaj projekt garderoby, bo próbujemy zrobić to w dobrej cenie, więc chcemy zrobić tak, że w garderobie będzie, będą meble z Ikei, Pax, ale będzie dobudowany przez stolarza. Zrobiliśmy też projekt mojej toaletki, ona akurat musi być całkowicie zrobiona. Nie, nie do końca mi się podoba, tutaj gdzieś macie zdjęcia, ta toaletka mi się nie podoba, to jest już kolejny projekt i dalej to nie jest to, więc dalej będziemy tworzyć, żeby była ta idealna. Wcześniej, gdy postanowiłam, że muszę mieć wielką garderobę, było to z myślą, że będę dla Was nagrywać prezentację ubrań. Natomiast ym, trochę się zmieniło i nie potrzebuję takiej garderoby, nie potrzebuję, żeby była cała zrobiona przez stolarza i nie wiadomo jak piękna do nagrań, a tylko potrzebuję takiej funkcjonalnej i wydaje mi się, że ten Pax byłby fajnym rozwiązaniem. E, ocencie, jak Wam się podoba, ta góra, której, która jest e, na zdjęciu, ma nawiązywać do innych elementów, które mamy w domu, bo na przykład właśnie tak będą też zabudowane szafy w kuchni. E, co teraz robię? E, teraz, e, teraz będziemy zlecać badania produktów, e, które testowaliśmy sobie przez ostatnie miesiące, więc po dzisiejszym zleceniu badań potrzebujemy pewnie trzech miesięcy, gdy dowiemy się, czy będą mogły trafić do sprzedaży i czy faktycznie spełniają oczekiwania, które my chcielibyśmy, żeby spełniały. Więc tak, będziemy mieli, słuchajcie, tutaj już piszemy maila, będziemy mieli złuszczający, nie wiadomo jeszcze, czy będziemy mieli, ale mamy <laughs> nadzieję, że będziemy mieli złuszczający taki lotion z kwasem dwuprocentowym. On jest naprawdę super, ja sobie właśnie go stosuję i nie wyobrażam sobie bez niego już życia. Podzieliłyśmy się z Weroniką, ja testowałam sobie dwuprocentowy przez ostatnie miesiące, Weronika testowała jednoprocentowy, ona powiedziała, że ten jednoprocentowy też już jest świetny, natomiast e, chcieliśmy coś mocniejszego, dlatego zdecydujemy się na ten dwa procent. E, ale no właśnie mówię, że Ty mówisz, że tamten też jest super.
On jest rewelacyjny. To będzie top kosmetyk.
Ale Wera mówi, że jest rewelacyjny. Tak, <laughs> top kosmetyk. Ale tak, jest rewelacyjny, że słuchajcie, tak po prostu to, co on robi z cerą, jak on ją wycisza, jak ona jest świetlista, gładka, rewelacja. No i kolejna rzecz to jest peeling złuszczający i wygładzający zmarszczki. To są dwa produkty, które dzisiaj zlecamy do badań i to są dwa produkty, które powinny się pojawić, jeśli się uda, w nadchodzących miesiącach. Miejmy nadzieję, że przed czerwcem byłyby już wtedy wyprodukowane. Dobrze, że będziemy mieli S P F, bo będzie potrzebny, no, gdy się nakłada kwasy.
Ale tak, właśnie e, puszczam to teraz do Weroniki. Weronika jest tutaj specjalistą od tego, żeby to wszystko dobrze zrobić. E, i pilnuje, pilnuje nas wszystkich. Więc Wera zrobi to dalej, powie nam, kiedy zostanie wysłany na badania, zadba o to, żeby ten produkt był idealny. E, co jeszcze? E, jestem dzisiaj, słuchajcie, na detoksie sokowym. Pokażę Wam, co zrobiłam. Więc wczoraj przyszła moja wyciskarka, tak jak w ogóle opowiadałam na Instagramie, nie wiem, o, słuchajcie, nagrywanie, śledzenie twarzy odpalę, będzie łatwiej, to jestem ja, o. E, tak jak Wam wczoraj opowiadałam, mój mąż, e, zamawiając wyciskarki, e, pomylił się wyciskarkę i zamówił dwie. E, no i one przyszły, gdzieś już wcześniej mi mówił, że chyba zaszła jakaś pomyłka i że chyba ma zamówione dwie wyciskarki. Ja mówiłam, jak to zrobiłeś? On mówi, że po prostu miał wrażenie, że nie udało się jemu z-, złożyć tego pierwszego zamówienia i za nie zapłacić, złożył drugie, już później tego nie sprawdził na koncie w ogóle. E, no i się okazało, że przyszły dwie wyciskarki, więc jedna najprawdopodobniej, e, zostanie przeznaczona na jakiś taki konkurs, e, na L C R Beauty. E, mój na przykład, e, urodzinowy, bo będę miała, słuchajcie, już pewnie wiecie, bo ja to cały czas podkreślam, e, <laughs> i przypominam, ale będę miała faktycznie trzydziestą urodziny. Czekajcie, pokażę Wam, jak to wygląda. O. E, a, tu nie widać nic, myślałam, że to będzie... Tutaj jest ta wyciskarka, e, jest naprawdę, e, bardzo fajna. E, dlaczego w ogóle kupiłam nową wyciskarkę? Ktoś tam na Instagramie mnie pytał, dlaczego nowa wyciskarka? Nowa wyciskarka dlatego, że moja wyciskarka, którą mam w domu, nie jest zła. Mam wyciskarkę z Huroma, ona jest naprawdę fajną wyciskarką. Natomiast wkurza mnie to, że muszę stać i muszę wszystko wrzucać. E, nie mogę wrzucić tego do jednego pojemnika. E, I gdzieś na Instagramie mi się wyświetliła właśnie ta. Em, ona niestety nie jest polską wyciskarką, ona jest ze Stanów, em, ale postanowiłam ją zamówić i właściwie gdy, gdy ją już zamówiłam, zobaczyłam, że Huro, Hurom, e, też wprowadził takie wyciskarki. E, ja swoją mam od wielu lat, ale widziałam, że... A, czekajcie, ja mam wyciskarkę Huroma, ale mam jeszcze inną wyciskarkę, to jednak mam dwie wyciskarki. Ale no dobra, żadna nie ma tej opcji. No i inna wyciskarka, właśnie zauważyliśmy, że ta opcja faktycznie, e, jest, że Hurom też ją ma, ale no już wybraliśmy tamtą, będzie nam pasować do kuchni, bo jest biała i bardzo ładna. Dobra, zrobiłam sobie soki. E, dzisiaj postanowiłam się detoksować trochę sokami. E, może Wam opowiem, jakie to są. Więc tak, ten jest pyszny. Tutaj jest ananas, tutaj jest imbir i jest tutaj, e, cytryna i jest naprawdę bardzo dobry. E, tutaj mamy grapefruit. E, właściwie chciałam go wypić jako pierwszy. Grapefruit jest w ogóle super na takie odchudzanie i gdy chcę sobie pozbyć się wody z organizmu. Pamiętam, że kiedyś, gdy tak najwięcej schudłam, e, to było wiele, wiele lat temu, gdy się odchudzałam. Mm, to było w sześć siedem lat temu, no to faktycznie codziennie piłam ten sok z grejpfruta rozpoczynając dzień. A tutaj mamy seler, mamy tutaj jabłko, mamy limonkę, mamy cytrynę, mamy bazylię, e, jabłka mówiłam? <laughs> Ale to też jest bardzo dobre. Więc tak, to są moje mm, soczki, które piję e, i które dzisiaj będę piła przez większość dnia, natomiast e, tak dzień pewnie zakończę jakimś takim posiłkiem jeszcze, żeby przetrwać noc, ale będzie to jakaś lekka e, sałatka. Wow, ale miód ktoś fajny przyniósł. Uwielbiam takie miody z pasieki. Zobaczcie, taki najprawdziwszy miód. Lubię, jak takie są. Fajnie. Będziemy mogli sobie wypić dobrą herbatę. No nic. E, no to fajnie, że spędzimy dzisiaj ze sobą dzień. Widać, że od rana całej dziewczyny coś nagrywały. Mamy tutaj miszmasz, nawet Wam nie będę pokazywać, niezły bałagan. Natomiast z takich ciekawostek właśnie dostałam informację, że nasz S P F e, będzie rozlewany e, w piątek, więc najprawdopodobniej będzie w s-, e, w sprzedaży e, w przyszłym tygodniu. Natomiast już myślę o tym, żeby zrobić jego przedsprzedaż. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, e, ale wiem, że czekacie na niego, więc może faktycznie spróbujemy zrobić tą przedsprzedaż. E, właściwie też myślałam o tym, że tak jak wiem, że czekacie na kosmetyki do włosów, też, też myślałam o tym, żeby wcześniej zrobić ich, e, przedsprzedaż. Natomiast tutaj jeszcze czekamy na badania dwóch produktów niestety. E, już kosmetyki do włosów praktycznie całe są przebadane, mają zielone światła, mają fajne rzeczy potwierdzone, jak na przykład to, że po naszym szamponie, e, mniej wypada włosów, więc to jest w ogóle super, jestem bardzo, e, szczęśliwa z tego powodu, bo powiem Wam, że mm, no, te produkty są naprawdę super, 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 super. E, natomiast, e, tak jak właśnie mówię, no dużo, dużo ciekawych rzeczy się dzieje. E, czekamy na to, aż inne produkty też zajdą z badań. E, wiele, wiele ciekawego i, i cieszę się. Cieszę się, że coś fajnego się dzieje. E, moja praca obecnie wygląda trochę inaczej niż wcześniej, bo przy mojej pierwszej firmie ja byłam bardzo zaangażowana w każdy, po prostu każdy, e, szczegół przy tworzeniu produktu. E, i właściwie wszędzie byłam tą ostateczną osobą, która decydowała, która jakby decydowała, czy jest dobrze uszyte, źle uszyte, co wchodzi, co nie wychodzi, co, co powinno być sprzedane, jak powinna wyglądać sesja zdjęciowa, wszystko. Natomiast, em, teraz Teraz jest tak, że większość rzeczy, które tutaj właśnie się tworzy, no to wiadomo, że tworzą to profesjonaliści, którzy znają się na kosmetykach, na produkcie, na tym wszystkim. A ja po prostu jestem obok, kocham kosmetyki, więc sprawia mi to ogromną przyjemność. I właściwie jestem osobą, która wie, co chce mieć w kolekcji, natomiast jestem osobą, która oczywiście tego nie tworzy, tylko tworzy to zespół, który się na tym faktycznie dobrze zna. Ale sprawia mi to tak samą przyjemność i powiem Wam, że mam więcej energii e, niż miałam wcześniej, bo wcześniej wracałam do domu przemęczona, a teraz to wszystko to jest takie inne, nowe, ale też fajne. Cześć, my już w samochodzie razem z Marcinem i zmierzamy do e, firmy, którą poleciliście nam. Jest na ulicy Głogowskiej. E, jest to firma Mo i podobno mają bardzo fajne meble do łazienki, więc sprawdzimy. Natomiast rozmawiamy teraz z Marcinem o tym, jak dużo się dzieje w naszej e, firmie e, kosmetycznej L C R, gdyż zobaczcie, dzisiaj się okazało, że S P F już e, schodzi zaraz z produkcji. Mm, okazało się, że nasze wszystkie produkty, bo jeszcze dzisiaj Wam mówiłam, że nie wszystkie mają badania, w międzyczasie się okazało, że już wszystkie przeszły świetnie badania, wszystkie są gotowe do rozlewania. Czekamy jeszcze na tuby, bo już nie będą w słoiczkach, tylko te produkty do włosów będą w tubach. Tuby też już się produkują, więc to będzie chwila, moment. Serum może pojawić się wcześniej do włosów, bo ono będzie akurat w szklanym opakowaniu i tutaj dzisiaj padło pytanie, czy serum wcześniej, czy później. Serum jest tak genialne, w ogóle my mamy różne rzeczy potwierdzone. Na stronie internetowej będziecie miały od razu taką informację, jakie rzeczy zostały w badaniach potwierdzone, jaka skuteczność naszych kosmetyków. Jakby ja jestem bardzo szczęśliwa, bo wszystkie produkty zdały to świetnie, a nawet okazało się, że niektóre lepiej niż, nawet, że, że o czymś nawet nie myśleliśmy, a się okazało, że mają jakąś funkcję, bo na przykład szampon, on nie miał być na wypadanie włosów.
Mhm.
To miał być szampon jeden oczyszczający, drugi nawilżający. Jak się okazało, że okazało się, że włosów po stosowaniu jego wypada mniej, to ja po prostu byłam tak szczęśliwa. Mówię, że wow, że to jest w ogóle niesamowite. U mnie zawsze ciężko określić, jak to jest z tymi włosami, bo ja moje loki bardzo rzadko czeszę. Ale bardzo się cieszę, to już za moment będzie. Dostaliśmy też, produkcja jest w Polsce, dostaliśmy zaproszenie, żeby przyjechać właśnie na ten etap produkcji, że możemy dla Was nagrać, jak to wszystko wygląda. Musimy sobie to teraz z Marcinem jakoś tak mocno poukładać, bo właściwie kawał drogi będzie wtedy przed nami, sześć siedem godzin pewnie. No i właśnie nie wiemy, co z dziećmi. Będę musiała się uśmiechnąć chyba do mojej mamy, no bo na taką produkcję dzieci niestety nie mogą wchodzić. Niestety, no jakby jest to dla mnie zrozumiałe.
Powiedz, jakie tam zawsze są te, musimy zakładać czepki, musimy zakładać e, fartuchy, maski.
No, clean roomy, clean roomy w pełni.
Tak, tak. E, więc zobaczymy. Powiedzcie mi, czy chciałybyście zobaczyć taką produkcję naszych kosmetyków, bo właśnie e, jeszcze jest taka opcja, że na przykład wyślemy delegację, czyli dziewczyny pojadą same, bez nas, ale kurczę, ja, stworzenie kosmetyków do włosów to było moje marzenie i one są tak świetne, więc e, no super, jeśli uda nam się jechać. Chyba że jest jeszcze opcja taka, że pojedziemy z nianią. Wszystkie, cała trójka dzieci i niania. Chociaż dzieci się zmęczą wtedy, bo my byśmy chcieli tam jechać i, i wrócić następnego dnia rano.
Nie ma sensu.
No zobaczymy. Ale dobra, nieważne. Zabieramy Was teraz, żeby znaleźć e, łazienkę do łazienki, znaczy meble do łazienki e, gościnnej, plus płytki, plus musimy jeszcze kupić e, wykładzinę do garderoby. Ta wykładzina to dobry pomysł?
Zawsze miło, jak jest ciepło w stopy. Znaczy...
No, więc właśnie, więc pewnie wybierzemy tą wykładzinę. Tam niestety nie możemy wylać mikrocementu. Ja już bym wolała wy- wylać mikrocement i mieć to z głowy. E, ale dlatego, że... Um, może ty, Marcin, powiedz, dlaczego nie możemy tam wylać mikrocementu? Mm, bo tam jest inne ogrzewanie. E, wszędzie mamy ogrzewanie podłogowe, e, takie z wodą, dobrze mówię? A tam jest po prostu mata i ten mikrocement, czy taka drewniana podłoga może się nie sprawdzić. No więc...
Nie wiem, powód jest inny, ale to <laughs> potem ci wyjaśnię.
Aha, no dobra. Ja właśnie mówię, że ja nie potrafię opowiadać o remoncie. Nie do końca rozumiem, jestem gdzieś zawsze z boku, ale tak.
W sensie to, o czym mówisz, było w kontekście... Yy, nie, to, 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 to było w kontekście te, to, o czym mówisz, ten, ten temat ogrzewania, że niekoniecznie podłogi drewniane, drewniane by się sprawdziły w przypadku maty, maty grzewczej.
Że tam nie przygotowaliśmy dobrze podłogi pod ten mikrocement? Aha. No tak, właśnie, ale wiecie co, ja szukałam podłogi drewnianej i nie było akurat w takim kolorze, który i tak by nam pasował. No dobra, no to widzimy się już pewnie w sklepie. Okazało się, że to jest obok takiej firmy, gdzie jak w ogóle zaczynaliśmy tworzyć ubrania, byliśmy tutaj na pierwszych zakupach tkanin. Firma, gdzie kupowaliśmy tkaniny, nazywa się Bemax. Jezu, pamiętasz to? Oni je przywozili.
Pamiętam, jak się śmiej kupowaliśmy te dziesięć metrów. <laughs>
Tak, ale w ogóle kupiliśmy tu kiedyś tkaninę taką z jedwabiu, ultra drogą, pamiętasz to?
Mm.
I nie pamiętaliśmy, jak to w ogóle ułożyć.
Mm.
Ale to są takie różne ceny tkanin, ale pamiętam tą taką bluzkę jedwabną. Wypuściliśmy dziesięć sztuk też pewnie.
No, ja pamiętam, jak te belki targałem zawsze.
<laughs> Ale to były czasy. Dobra. No, noszenie belek, wszystkiego, słuchajcie, inne czasy, pracował z nami wtedy, tak, pamiętasz też taki chłopak?
To były czas.
Jeden, jedyny chłopak i on mówił, że on nie będzie tego nosić belek, bo on nie został zatrudniony do noszenia. I wszystkie kobiety nosiły, ty?
Ty krojczy, tak? Masz na myśli?
Tak, a on, a on siedział. I pewnego dnia, słuchajcie, już totalnie nie wytrzymałam, ale to było straszne, no tak, ale pewnego dnia jak on znowu mi powiedział, że nie pomoże nam i jak ja się dowiedziałam, że, że panie, które miały pięćdziesiąt lat, coś wniosły, to się z nim pożegnałam.
Taka historia. Dobra, to jest, patrzcie, tak, ta firma.
Jesteśmy na miejscu.
I tu idziemy. Właśnie fajne, takie białe. Ale te meble nie podobają mi się w sumie kolor. Ale bardzo mi się podoba to. Ja to chcę. Ja chyba zmieniam koncepcję łazienki na górze. No chcę to. Chcę mocno. Oszalałam, zobaczcie tą wannę. Ale jest po prostu ultra boska, ale niestety yy, nie, nie zmieści się u nas. Pani szuka, czy umywalki są dostępne. Chcę tą różową umywalkę na maksa. Wymieniam wszystko. Miał być kamień. Dobra, słuchajcie, yy, pokażę wam jeszcze te umywalki. One są w ogóle matowe, więc mi się bardzo podobają. Yy, I chyba się skusimy. W ogóle przyjechaliśmy kupić do pokoju gościnnego i do łazienki gościnnej yy, rzeczy, a chyba weźmiemy do głównej. Zastanawiam się, jak to się mocuje. Ale w ogóle jakie fajne rzeczy. Ja jestem w szoku. Dzięki za polecenie. Jeszcze tutaj zobaczyliśmy, że są płytki, które są na zewnątrz i są o wiele fajniejsze niż te, które my oglądaliśmy. Ale fajna miejscówka. Mi się wydaje, że bardzo fajna ta płytka jest, wiesz?
No mam sto dwadzieścia na sto dwadzieścia i one są od ręki.
Tak, oczywiście. Dobra, już jesteśmy w samochodzie. Za dużo wam nie nagraliśmy, bo się okazało, że pani, która tam pracuje, to znamy się z nią. E, poznaliśmy się kilka lat temu, więc sobie po prostu porozmawialiśmy miło i nie było czasu na nagrywanie. Zakochałam się w umywalkach i e, najbardziej w tej różowej. Poprosiłam panią architekt, żeby wstawiła w projekt, więc będę czekać do końca dnia. Zobaczymy, jak wygląda w projekcie. Natomiast one są takie fajne, matowe, więc nawet jeśli nie różowa, to podoba mi się też biała ewentualnie, żeby wstawić białą. Też myśleliśmy, już jest projektowany nasz ogród i, i właśnie nie wiem, czy się zdecydujemy jednak na firmę, gdzie chcieliśmy kupić płytki, bo tutaj się okazało, że te są takie fajne, duże, chyba mają sto dwadzieścia na sto dwadzieścia, albo nawet więcej, tak?
Mhm.
Eee, centymetrów, więc one są takie giganty. Wygląda to naprawdę ultra super. I ja właśnie tak sobie wyobrażam ogród, żeby były takie wielkie płyty, tym bardziej, że podjazd będziemy wylewać z betonu. No więc <laughs> kolejne przed nami, zastanawianie się co i jak. Szukam, żeby mi twarz wykryło, o, będę bardziej na środku. Co, na co się jeszcze zdecydowaliśmy dzisiaj tutaj? A, wybraliśmy płytki, słuchajcie, też do tej łazienki gościnnej. To były te płytki, które, które Wam pokazywałam na podłodze, jak leżała taka wielka płyta. Fajna, jest jakby w odcieniach tego naszego mikrocementu, więc myślę, że może fajnie wyglądać. No i też ostatecznie ona była w jakiejś promocji, więc te ceny, Marcin, zobacz, ona będzie kosztować trochę tyle, co Castorama. Bo w Castoramie te płytki też kosztowały za metr, Marcin, około dwieście złotych.
Mhm.
Te, co nam się podobały. A jest zupełnie moim zdaniem fajniejsza. E, Teraz jedziemy poszukać mebli, bo tutaj były meble, ale były na taki wysoki połysk, a takich właśnie nie szukamy. Zależy nam na mm, takiej szafce mm, matowej. E, więc jedziemy do Leroy. <laughs> Może w Leroy, Leroy, dobrze mówię? Coś, coś, Leroy, Leroy, Leroy? Może tam coś będzie.
Różnie ludzie wymawiają.
Tak.
I Leroy. <laughs>
A, a, okej. No, ale jedźcie z nami, jedziemy.
Leroy.
Tak, tak, tak. Mieliśmy dla Lei takie serniczki, wyglądały całkiem fajnie. Idziemy szybko kupić jeszcze mi kolczyki złote i lecimy do Leroy. Słuchajcie, Leroy chyba nie jest miejscem, gdzie to znajdziemy. Nie, myśleliśmy, że jakoś tak się uda. Fajniej, taniej. Natomiast nie czujemy do końca tego, więc wychodzimy. Ważne to nie, że nie czujemy, bo to jest dużo fajnych rzeczy, że można to fajnie zrobić, natomiast po prostu no nie ma takiej łazienki, o której my myśleliśmy. Chcielibyśmy, żeby ona była spójna z całą resztą i czegoś takiego po prostu nie możemy tutaj znaleźć. Ej, ale to jest super. Tak, słuchajcie kochani, to co wam przed chwilą pokazywałam, to było Zara Home. Poszliśmy tam tylko na moment, ale ja kupię sobie tam dosłownie wszystko do domu. E, przyjedziemy chyba tirem. Wszystko mi się podoba, fajne w ogóle rzeczy dla pieska, takie fajne, e, jednolite, taka ceramika będzie pasować nam z mikrocementem na podłodze. E, nasza Lola zaczęła spać ostatnio, w ogóle nigdy nie spała, nie? Nie chciała spać na legowisku, ostatnio śpi na legowisku, e, więc też legowisko bardzo fajne znaleźliśmy. E, no, na pewno szykują się bardzo, bardzo duże zakupy. I myślę, że już tak powoli będziemy takie dodatki kupować, jak myślisz?
No już nadchodzi ten czas, zdecydowanie.
Ale masz taką minę, jak mówię, naprawdę.
Nie, no normalnie, zdecydowanie. To jest, nadchodzi już ten czas.
Jedziemy jeszcze, słuchajcie, już tak ostatnia rzecz, jeszcze na Franowo. Ostatni raz spojrzeć na wannę, którą chcemy kupić, żeby już mogli powoli montować. A powiedz mi, najpierw robią mikrocement, czy najpierw robią wannę?
Nie, no oczywiście, że nie
Mikrocement. W ogóle mieli wejść piętnastego, ale pan przyjechał. Powiedział, że jest zbyt duża wilgotność i nie da rady tego piętnastego zrobić mikrocementu. My niekoniecznie uważamy, że ta zbyt, znaczy my, my się na tym nie znamy, ale nasz właśnie kierownik budowy mówi, że niekoniecznie ta wilgotność jest taka duża, że można było to robić, ale nic, osunęło się to o tydzień, więc um, tydzień dodatkowy czekania niestety. A tak odliczałam, ten piętnasty był dla mnie takim, wiesz, dniem, takim przełomem, no ale czekamy nadal. E, bardzo mi się podoba to i słuchajcie, jest do kompletu wanna, więc znowu czuję taką kolejną zmianę na górze. No i ta szafka chyba do tej gościnnej byłaby okej. dwa tysiące kosztuje. Wiesz co, to, to się wydaje fajne, ale nie, no dobra, w sumie jest okej chyba.
Cześć, wróciłam już do domu, e, zabrałam się za szybkie gotowanie e, i przyrządziłam dzisiaj taki makaron z pesto. Pesto jest domowe, uważam, że domowe pesto jest najlepsze. Ja robię je bardzo prosto, więc e, czosnek, oliwa, szpinak, bazylia, parmezan, miksuję i gotowe. I jest naprawdę bardzo dobre i zupełnie inaczej smakuje niż te wszystkie marketowe, więc zawsze po prostu e, robię to sama, zajmuje to chwila, moment, jeszcze jak przy użyciu Thermomixa, e, to już w ogóle, tylko ten przepis, który jest w Thermomixie, e, nie do końca mi smakował, więc ja robię to troszkę tak po swojemu, ale mimo wszystko to jest dosyć proste. E, tak jak Wam mówiłam, dzisiaj próbuję się detoksować sokowo. Niestety Marcin mnie poprosił, żebym dotrzymała jemu towarzystwa podczas obiadu, bo był tak głodny i gdzieś tam w mieście między lataniem dzisiaj po e, wszystkich tych sklepach e, zjadłam. Zjadłam troszkę, bo zjadłam sobie ciecierzycę w sosie pomidorowym. Była bardzo, bardzo dobra, więc polecam. To było w Poznaniu, mm, na samym dole. Nie wiem, jak to miejsce się nazywa, ale raz muszę Wam naprawdę nagrać, bo jedliśmy tam któryś już raz z kolei i zawsze nam smakuje, taka indyjska knajpka. No, dzisiaj była taka rewolucja. Pierwszy raz... Cześć, kochanie, co masz? Czekajcie, przepraszam Was <laughs> najmocniej. Pierwszy raz miałam dzisiaj taki moment, no dwóch nie dam rady. Dobra, słuchajcie, na, usiądę na ziemi, bo obie dziewczyny chcą e, ze mną <laughs> siedzieć. Dzisiaj miałam, słuchajcie, pierwszy raz e, moment taki e, podczas realizacji projektu, że, że się rozpłakałam. Co to jest? Że się faktycznie... Proszę. Co się dzieje? Dlaczego ty płaczesz? No nie mogę ci tego otworzyć, to jest Lei. Dobra, kontynuacja. Zobaczcie, jaki bałagan, wszystko porozrzucane, ale już... Ach. Pierwszy raz podczas robienia projektu domu dzisiaj miałam tak kryzysową sytuację, że myślałam po prostu, że za moment się rozpłaczę. E, słuchajcie, tworzenie domu e, wcale nie jest takie proste. Było kilka takich momentów, gdzie patrzę, wow, dzięki, gdzie działy się takie rzeczy, że mm, coś poszło nie tak. <laughs> E, ale nat- natomiast nie było tego dużo i wszystko udało się w jakiś sposób tam rozwiązać. Natomiast dzisiaj przez chwilę miałam taki kryzys, bo się okazało po prostu, że zakupiliśmy, bo my sami nie kupujemy rzeczy, tylko kupuje nam to um, albo właśnie pani architekt wysyła nam link, w sensie nie link, tylko fakturę do opłacenia, albo właśnie e, kierownik budowy. I dzisiaj się właśnie okazało, słuchajcie, że została, zostały kupione nie takie sprzęty, jakie chcieliśmy. <laughs> W skrócie na wysoki połysk, gdzie wiecie, że ja już podkreślałam Wam wcześniej, ja nie chcę matu, nie chcę matu, przepraszam, nie chcę marmurów i tak dalej, nie chcę takiego stylu drogiego, wyglądającego na drogi, tylko chcę styl taki kamienny w domu, matowy, gdy już coś trzeba wybrać. No i słuchajcie, okazało się, że zostały kupione sprzęty na taki wysoki połysk.
Ale całe szczęście okazało się, że można to jeszcze zwrócić. My za to zapłaciliśmy, bo myśleliśmy, że to we współpracy zostało zamówione i że po prostu e, jest tak, jak ja prosiłam, że nie jest na wysoki połysk. No ale udało się to e, odkręcić. Całe szczęście, przed chwilą pani architekt mi tam wysłała mm, kilka jeszcze propozycji. Ja też sama poszukałam, e, czym można to zastąpić. E, też wróciliśmy do jakichś docelowych z projektu, więc e, dzisiaj czeka mnie zamawianie, bo już sobie sama to zamówię, żeby mieć pewność, że będzie to, co chciałam. E, udało nam się znaleźć dzisiaj podłogę do garderoby. Właściwie jedna to jest wykładzina, jeden to jest taka e, deska. Nie wiem, na którą ostatecznie się zdecyduję. Jedna jest taka deska naprawdę biała, że ona jest na biało pomalowana i faktycznie wygląda to ciekawie. Natomiast ta wykładzina jest taka przyjemna. Ja na przykład byłam w sypialni i ja bardzo lubię. E, więc tutaj mamy dylemat. Mam pewnie czas jeszcze do jutra, żeby się troszkę nad tym e, zastanowić. E, co jeszcze udało się dzisiaj kupić? E, Udało się o, wybrać kafelki do tej łazienki, mm, wow, do tej łazienki gościnnej. No więc wszystko powoli, yy, powoli zamawiamy. Jak dzieci dzisiaj pójdą spać, mam zamiar jeszcze usiąść do tego, żeby yy, w Zara Home yy, zamówić trochę produktów do domu. Chciałam jechać z Marcinem, zrobić zakupy i to przewieźć, ale z drugiej strony widziałam dzisiaj na żywo, wiem, co mi się podoba, więc uznałam, że jednak pozamawiam. I zamówię już na adres domu, żeby po prostu zostało to wysłane, przynajmniej będę miała to już z głowy. No dobra, słuchajcie, mój vlog pewnie nie był dzisiaj zbyt ciekawy, ale mogłyście sobie ze mną spędzić trochę czasu, zobaczyć, co oglądałyśmy, co się działo, oglądaliśmy, co się działo fajnego. I myślę, że do zobaczenia już wkrótce. Pewnie będę chciała jakiegoś vloga jeszcze nagrać, byłam teraz ostatnie dni trochę niedyspozycyjna, wracam do żywych. No i będę vlogować, więc będzie mi bardzo miło, jeśli zrobicie subskrypcję mojego konta i jeśli obejrzałyście do końca, to proszę napiszcie mi to w komentarzu. Zawsze jestem wdzięczna, gdy sporo osób do tego końca dotrze, chociaż muszę Wam powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczona, bo jak zakładałam vloga, to ta oglądalność takiego całego odcinka wcale nie była tak długa, chociaż on był wtedy mocno tematyczny i branżowy, w sensie toczyło się wszystko życie wokół jednego. Teraz jakby jest więcej różnych rzeczy i zaskakuje mnie to, że często jest tak, że wrzucam Wam filmik, który na przykład ma dwadzieścia minut i okazuje się, że średnio oglądacie go jedenaście, a to jest bardzo dużo, dużo, długo. Naprawdę bardzo Wam dziękuję. Jest to niesamowicie miłe. Myślę, że ja tak jak właśnie ostatnio Wam mówiłam, cały czas się zastanawiam nad tym vlogowaniem, dziękuję, czy vlogować, czy nie. Natomiast myślę sobie, że niedługo czeka nas tyle fajnych jeszcze rzeczy, że, że jeszcze popróbuję.
I przeprowadzka do domu, i lecimy na wakacje w lutym. Później lecimy na egzotyczne wakacje w marcu, więc będzie dużo się fajnego działo. Będziemy budować domek dla dzieci na ogrodzie, więc w sumie myślę, że to są takie rzeczy, które możemy nagrać i zostawić na pamiątkę i to będzie super. Ej, ale mega fajne to jest. Dobra, to dziękuję Wam bardzo. Ja y, uciekam już do moich obowiązków, bo jak jestem w domu, to jak widzicie, to nagrywanie mi zbytnio nie wychodzi i zresztą dziewczynki są tak aktywne, że, że po prostu w tym czasie się bawimy i też korzystamy z tego, że mm, no, że wiecie, jestem z nimi sama, bo zazwyczaj jesteśmy wszyscy, jest Marcin, a tak to mam ten swój czas, gdy z nimi jestem sama. Teraz mamy tak ułożony dzień, że codziennie właściwie dwie, trzy godzinki spędzam tylko ja sama z bliźniaczkami. Dobra, bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia na kolejnym vlogu. Mua!